Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj jestem bardzo, bardzo podekscytowana, <laughs> aż nie mogę się skupić, po prostu ręce mnie świerzbią. Kto mnie śledzi na Instagramie, ten wie, że brałam udział w rozdaniu, a rozdanie było przez profil casabotanica. W zasadzie chyba powinno się mówić casabotanica. I co? Były do wygrania cztery rośliny. Tak, planowo miał, było czterech, czterech zwycięzców, cztery różne rośliny do wygrania. No i <laughs> ja postanowiłam wziąć udział w tym, w tym rozdaniu. Chociaż no, nadzieja moja to była taka na, wiecie, jeden procent tak zwany. No bo w zasadzie to, to już w, w kilku tych rozdaniach brałam udział. Nie, nie mówię tutaj o casabotanica, tylko ogólnie takich instagramowych. No i nigdy nic mi się nie udało wygrać. No aż, aż do teraz, słuchajcie, moja ekscytacja jest po prostu tak wielka, że ja nie wiem, co ze sobą zrobić. Kurier przyjechał przed dwunastą, no ale że ja miałam umówioną wizytę do lekarza, no to czekałam, <laughs> żeby, żeby tą paczkę otworzyć z Wami i żeby wrócić. Także paczka jest, słuchajcie, przyszła ta roślinka w, w styropianie. Zaraz sobie to otworzymy i sprawdzimy, jak, jak ta roślina wygląda. Ja się nie mogę doczekać, po prostu rozdanie było chyba trzy tygodnie temu, tak mi się wydaje. Tam było ponad, grubo ponad dwa tysiące komentarzy. Dobrze. Yuki też chce odpakować, mm, tak, roślinkę. No, dobrze, tak, cieszysz się? Ja też! Ja też! Um, no i e, słuchajcie, um, to miał być w, któ- w któryś weekend miały być e, wyniki tego, tego losowania. No i tak nie ma, nie ma. Ja mówię, kurczę, ja chyba jestem jakaś taka e, za mało technologiczna <laughs> i, i nie potrafię sprawdzić tych wyników e, na Instagramie. No aż e, pojawił się e, post, że, e, że zwycięzcy e, są oznaczeni właśnie w tym, w tym poście e, konkursowym.
No i tak, wiecie, no, no weszłam, kliknęłam, ja się patrzę, a tam jest mój profil, dacie wiarę. E, to było dosłownie piętnaście sekund przed tym, jak mój Michał wrócił z pracy. E, także no, działy się dzikie rzeczy, naprawdę <laughs> działy się dzikie rzeczy. Ja dwadzieścia razy sprawdzałam, czy, czy to jest na pewno mój profil. No, a jakbyście widzieli jego minę, to po prostu zdziwienie takie i, i wyglądał, jakby się zastanawiał, czy najpierw ma szukać numeru do psychiatry, czy, czy od razu jakiś egzorcysta. No, ale tak, to, to jest taka krótka historia tego rozdania. No i co, nie przedłużam, bo już strasznie, strasznie się nie mogę doczekać. E, zabieramy się za rozpakowanie. E, ja zmieniam kadr. No i mam nadzieję, że po prostu... E, no, roślinka nie jest duża, bo to jest roślinka naprawdę mini, mini. No, ale sama sobie bym jej w życiu nie kupiła, no bo, bo zwyczajnie szkoda by mi było tyle pieniędzy na, na jedną małą roślinkę. Także dobra, koniec, otwieram to, bo już po prostu się nie mogę doczekać. Chodźcie. Dobra, słuchajcie, paczucha jest zapakowana, zaklejona ze znaczkiem. Kurier mi ją wręczył yy, o tak właśnie. Także nie wiem, jak się tutaj za nią zabrać. Yy, dobra, do dzieła. O, matko, oddychaj, oddychaj. Ja po prostu jestem tak skupiona i w takim szoku. Roślinka jest zapakowana tak. No tak jak Wam mówiłam, to jest naprawdę maluszek, ale ten maluszek <laughs> kosztuje w sklepie prawie dwieście euro. Także dobra, otwieramy. To jest maleństwo, naprawdę maleństwo, bo zobaczcie, to mi się mieści na dłoni i może wygląda niepozornie, ale jak urośnie, to jest absolutnie przecudowny, przepiękny. Zobaczcie.
Jak widzicie, kochani, naprawdę maleństwo, ale absolutnie piękne moim zdaniem. To był mój wymarzony, <laughs> naprawdę wymarzony filodendron. Tak jak mówię, on teraz nie wygląda ym, może jakoś spektakularnie, ale postaram się znaleźć y, jakieś zdjęcie na internecie y, z taką bardziej dorosłą formą. To jest jeden z filodendronów, którego liście układają się tak bardziej dachówkowo. E, nie rośnie bardzo wszerz, więc nie zajmuje dużo miejsca, a jest naprawdę uroczy. Te liście są um, takie zielono, e, zielono-szare, a dosłownie pajęczyna, bo to wygląda jak, jak pajęczyna e, z nerwów, jest e, ciemnozielona, naprawdę. I, e, I co? No nie wiem, nie mogę się skupić. Jest śliczny, piękny. Dziękuję. Thank you. <laughs> e, no, absolutne cudo. Witaj. <laughs> Super, naprawdę cieszę się. Nawet powiedziałabym inne stwierdzenie. Jaram się jak pochodnia. <laughs> Także okej. Teraz muszę tylko zadbać, żeby zapewnić mu odpowiednie warunki. Ja chyba sobie to moje szkło po, po fitoniach po prostu wyczyszczę, wsypię tam trochę keramzytu na dno i zrobię mu taką mini szklarnię, żeby nie miał jakiegoś strasznego szoku. No, nie wiem, naprawdę cudo, cudo, absolutne cudo. Wydaje mi się, że, że żadne zdjęcie i, i żadne, żadne nagranie nie jest w stanie po prostu y, oddać tego, jak ta roślina wygląda na żywo. Y, I co? O, nie przedłużam, teraz powinnam y, złożyć przysięgę. <laughs> Tak. Y, no. Fantastyczne. Dajcie znać, kochani, czy Wam się podoba, co o nim myślicie. No nie wiem, ja Ja jestem zakochana po prostu i byłam zakochana, odkąd y, go zobaczyłam pierwszy raz na internecie w bardziej takiej dojrzałej formie. No i mam nadzieję, że on taką formę u mnie też osiągnie. Na pewno dostanie palik, chociaż, chociaż nie, myślę, że może dostanie deseczkę, bo na deseczce, tak jak widzieliście, to epipremnum na przykład, mam też monsterę, inne rzeczy fantastycznie rosną, więc ja myślę, że, że dostanie on deseczkę swoją własną, prywatną. Dobra, więc e, czas teraz chyba na, na przysięgę, <laughs> bo to jest e, zdecydowanie najdroższa roślina w mojej kolekcji. E, także e, no, przysięgam i ślubuję Ci miłość oraz że uczynię wszystko, by nasz związek był szczęśliwy i trwały. Możesz pocałować pannę młodą. <laughs> Dobra, e, nie przedłużam. Piszcie na dole, co myślicie o tej roślinie, e, ogólnie o tej roślinie. E, i, I co? Ktoś Ci mówił już dzisiaj, że jesteś super? Ja Ci mówię. Pa!